Dlaczego nie chcesz ze mną być? Bo wszystkie noce wciąż spędzam z tobą, lecz wciąż cię tracę, skoro świt.
I tak.
Piękny dzień kończy się, wstaje nowa noc. Widzę cię w każdym śnie, mówisz do mnie chodź. Błądzisz wciąż w oczach mych, w ciele, w duszy mej. Chciałbym cię ciągle mieć, lecz to tylko sen, bo wszystkie noce wciąż spędzam z tobą, lecz wciąż cię tracę, skoro świt. Ty jesteś mego życia ozdobą, dlaczego nie chcesz ze mną być? Bo wszystkie noce wciąż spędzam z tobą, lecz wciąż cię tracę, skoro świt. Ty jesteś mego życia ozdobą, dlaczego nie chcesz ze mną być? Bo wszystkie noce wciąż spędzam z tobą, lecz wciąż cię tracę, skoro świt. Ty jesteś mego życia ozdobą, dlaczego nie chcesz ze mną być? Bo wszystkie noce wciąż spędzam z tobą, lecz wciąż cię tracę, skoro świt. Ty jesteś mego życia ozdobą, dlaczego nie chcesz ze mną być? Obiecała mi, że się spełnią moje sny, w mych marzeniach na zawsze już będziesz żyć. Czy odgadnie ktoś, jak na imię ona ma? Nikt jej nie zna, tylko ja.
O tobie, kochana, o tobie
O tobie, kochana poziomka, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż, poziomka, poziomeczka. Dobra, jest słodziutka.
myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Kochana, o tobie,
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
o tobie, kochana,
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
o. O, cieszę się, no ciesz się, o tobie, kochana, o tobie myślę wciąż, o tobie, poziomko, o tobie myślę wciąż, o, jesteś słodziutka, mniam, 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 bym cię schrupał całą. Od góry do dołu, od dołu do góry. Schrupaj mnie, schrupaj mnie, mniam, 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 mniam. Dobra. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż, o tobie, kochana, o tobie całą noc. No, ład. To też weszedł. Ewelina też weszła? Uuu, no, no, no. Ukraino, Ukraino. Ukraina też wchodzi. Idzie. Ustaw cel? To już osiągnięty cel? Hmm. Nie osiągnięto celu, no. Kiedy to się stało? Dobra. Ustawię byle jaki. O! Nie wiem, co to jest, ale niech będzie. Coś się zablokowało mi. Czy by było? Ta płyta coś mi się psuje. Nie wiem dlaczego, ale zaraz zobaczę, co się dzieje. O. Aha. A, będziemy musieli sobie trochę pogadać, ale nie. O. Czemu? Co się stało? Nic nie działa. Internet poszedł. Coś się w satelicie zjebało. Patrzcie. Zaraz zobaczę.
Połącz. O. Coś się zdupczyło, a nie wiem co. O. Wpadło. Internet mi się wyłączył, ale nie wiem jakim cudem. Powiem